Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie to filmik, jak już możecie zobaczyć, o moich lakierach do paznokci. Stwierdziłam, że nie będę Wam nagrywała filmików, w którym będę Wam pokazywała prawie 70 lakierów, które mam, ponieważ moglibyście na tym filmiku usnąć. Dlatego pokażę Wam tylko swoje ulubione lakiery z MUA oraz kilka lakierów z Collection. Lakiery z MUA kosztują jedynie funta, lakiery z Collection około funtów 2. Zarówno te, jak i te lakiery są dostępne tutaj w Anglii stacjonarnie w szafach właśnie tych marek, ale też lakiery z MUA możecie bez problemu kupić na ich stronie online. Oni, tak już kilka razy Wam wspominam się w filmikach, robią wysyłkę do Polski. Wysyłka do Polski kosztuje niecałe 5 funtów, także myślę, że zrobienie jakiegoś większego zamówienia wyjdzie Wam i tak taniej niż kupowanie tych kosmetyków na eBay, a lakiery Wam naprawdę serdecznie polecam. Wspomnę jeszcze, że jeśli chodzi o trwałość, u mnie wszystkie lakiery, czy są to lakiery z Essie, z Rimmel Collection, wszystkie trzymają się około tygodnia czasu, a to wszystko dzięki rzeczom, które używam, żeby właśnie sobie w tym pomóc. Na początek pokażę Wam swoje dwa ulubione jakby base coaty, czyli taki base coat z Sally Hansen oraz Eveline 8 w jednym, czyli takie moje dwie ulubione rzeczy, które stosuję najpierw. Później lakier, a na to top coat. Wykańczam powoli top coat z Revlonu, który cały czas jest bardzo wodnisty, co mi naprawdę umożliwia jego zużycie do końca. Mam jeszcze taką odżywkę z Collection, ale po nim jakoś niezbyt często sięgam. Oraz dwie takie moje nowości, to jest właśnie top coat z MUA, którego jeszcze ani raz nie używałam, oraz top coat już rozsławiony na YouTubie, skusiłam się na Seche Vite. Cena to było niecałe 6 funtów na eBayu, dlatego czeka on teraz na swoją kolej. I teraz przejdźmy do pokazywania lakierów. Chcę Wam zacząć pokazywanie swoich kolorów od pięknego, błękitnego odcienia z MUA. Jest to odcień, który nazywa się Bold Blue i tutaj na wzorniku możecie zobaczyć, jest tylko jedna warstwa tego lakieru, także to są lakiery, które naprawdę bardzo fajnie i dosyć mocno kryją. Drugi kolor to dla mnie kolor niemal identyczny jak Mint Candy Apple z Essie. Tutaj Wam pokażę na wzorniku obok właśnie mamy Essie Mint Candy Apple oraz kolor, który kiedyś uważam za jego tańszy odpowiednik, czyli Rimmel Salon Pro w odcieniu 500 tej serii Kate. I myślę, że ten właśnie odcień z MUA jest bardzo, bardzo podobny do Mint Candy Apple. Sami ocencie. Tutaj mamy odcień Bright Coral, czyli taki bardzo naprawdę intensywny koral w ciepłych, takich neonowych odcieniach. Bright Pink, czyli intensywny fuksjowy róż. Mój ostatni nabytek, czyli MUA Amaretto Crush.
Naturals Day, All Nude. Jednak do tego lakieru potrzebujemy około 3, czasem nawet 4 warstwy do dobrego krycia.
Odcień.
Stormy Sky to jest moja druga buteleczka tego koloru, co się bardzo rzadko zdarza, żebym dwa razy kupowała ten sam lakier. Odcień Koala Bear, on jednak potrzebuje również trzech warstw do dobrego krycia lub dwóch warstw, jeśli pod spód jako pierwszą bazę nałożymy biały lakier.
Odcień.
Mud Pie. Tu to już niestety z buteleczki starły mi się napisy, ale to jest odcień, który się nazywa po prostu 23, czyli taka zieleń w odcieniach kaki. Deepest Plum. Teraz już lakiery z Collection. Tutaj jest seria 60 sekund, odcień 63 Shadows, czyli taki czekoladowy, ciemny brąz.
Odcień.
Bardzo taki miedziany o numerku 65. Numerek 44, czyli taki atramentowy granat. Seria Hot Lux, odcień 23 Show Off, czyli taki dosyć perłowy niebieski. Numerek 45 Soda Lemon, czyli taki piękny, kanarkowy, ciepły, żółty kolor, który w rzeczywistości wygląda dużo ładniej niż teraz widzę tutaj w aparacie.
Na
Koniec 48 Candy Floss, czyli taki bardzo, bym powiedziała, Barbie róż. Mam nadzieję, że film przypadł Wam do gustu, że lakiery się Wam spodobały, że znalazłyście jakiś kolor dla siebie. Ja Wam z całego serca polecam lakiery z Collection oraz z MUA. Uważam, że są naprawdę tanie, świetne, mają przepiękne kolory. Dodatkowo to są małe buteleczki, małe opakowania, które na pewno szybko, mam nadzieję, szybko uda się Wam zużyć. Ja już dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, oczywiście proszę o zostawienie kciuków w górę. Ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Pa!